Siema widzowie, z tej strony Pawliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Club Bathroom Tycon na Robloxie i życzę wam miłego oglądania. Okej widzowie, jesteśmy już w gierce, tak to się prezentuje, jesteśmy w jakimś kiblu. Ja sobie gram na serwerze prywatnym, żeby nie było. Jesteśmy w klubie! Normalnie no. Muzyczka leci fajno! Uuu, lecimy! Klubowa muzyczka se leci, jakaś dziwna, fajna. Nie wiem, co to jest za muzyka dokładnie, ale leci. Ja nie wiem, czy ją będę mógł użyć w filmie, ale mam, na mam nadzieję, że tak. W sensie wiecie, o co chodzi. Ja nie wiem, czy będę... Nie, nie wiem, czy ona będzie mógł, mogła być w filmie, ale mam nadzieję, że tak. Siema, kto ty jesteś? Mistrz Obby, dobra. Tu mamy jakieś wyjście na dwór w ogóle. Dobra, mamy jakieś parkury śmieszne, dziwne. Ale najpierw to ja sobie sprawdzę, co w moim kiblu, bo mamy łazienka Bax normalnie. Zero niestety mamy tego, to jest moja piękna łazienka, Pawlo zero jeden tu jest normalnie. Zero zarabiam hajsu, dobra. Standardowa toaleta kosztuje z... nic nie kosztuje, za darmo jest. Szkoda, że tak w prawdziwym życiu nie ma. Ściany za pięć złotych, dobra, ale, ale tanio. O dobra, tu już ktoś wchodzi, w sensie co się dzieje? Ja, ja tu ludzi nie widzę, a tu już zarabiam, dobra. Nawet jak ludzie tu się nie załatwiają, to zarabiam, fajnie, tylko że tu nie ma ścian nawet. <gasps> Od razu lepiej, dobra, mamy jakieś drewniane coś, co to jest? Kanalizacja. O kurde. Mamy kana- tu są jakieś te dziwne rzeczy. O. Dobra, krwawa kola, czyli Bloxy Cola, dobra. Ponowne narodziny zero, to kosztuje za te, za ponowne narodziny, czyli za, za te, że od nowa, że masz już cały tycoon stworzony, to klikasz od nowa i to robisz od nowa, dobra. Ja myślałem, że to jest za te pieniążki, co są w lewym, po lewej stronie, ale nie, szkoda. Wezmę sobie to, bo to jest za zero. I mogę teraz pić se Bloxy Colę. Mm, Bloxy, Bloxy. Mm, mm, mm. Tylko wyjdźmy z tych kanałów, bo to jest trochę obrzydzające. O. Mm, Bloxy, Bloxy. Mm, niam, niam, niam. Mm, pyszne Bloxy, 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 Foxy. Okej, schowaj to. Ale zarobiłem hajsu dużo, pa, i teraz mogę wszystko robić dużo, bardzo rzeczy.
Co to jest za jakiś kibel? Srebrna toaleta za sto złotych. Co to jest za jakieś święto? <gasps> Ale mamy fajny dywan. Ta podłoga tak ma wyglądać? Bo chyba nie. Sufit możemy zbudować. No tak, zapomniałam o suficie. Nawet nie, nie zwróciłam uwagi na to, że sufitu nie mamy. No i od razu lepiej. Światła sufitowe. Normalnie budujemy sobie Tycon. Lustro. O, ale ładnie. Bum. Wszystko tu się dzieje. Mamy te, te ręczniki jakieś i krany. Tak. Tylko że tu jest jeden ręcznik w lewym rogu. I to trochę dziwne jest, bo powinno być więcej, w sensie, wiesz, papieru. Nie ma suszarki, to mnie trochę obawia. Musi być suszarka! Kto nigdy nie był w kiblu publicznym, to nie wie, że suszarki powinny być. Muszą być tu suszarki gdzieś. Papier jest, ale suszarki też muszą być. Dobra, srebrna toaletę kupujemy. Brama właściciela. Co to jest za jakaś brama? To pięćset tego aż kosztuje, ale dobra.
Nie mam pieniędzy na jakiś kibel dziwny.
Dobra. Złota toaleta, ale to ja nie mam na to hajsu, dobra. To możemy sobie potańczyć w tym czasie. Tu, siema, kim ty jest? Co to są za jesteś goście? Siema. Samouczek, a tu mamy jakiś samouczek normalnie. Siema, Pawlo! zero jeden. To jest tutorial, coś tam, coś tam. Dobra, czyli mamy tutorial jakiś. A dobra, to ja, to ja sam się nauczyłem bez ciebie. Mogłeś do mnie podejść i powiedzieć, a nie dopiero teraz mi mówisz. Hmm. Co to jest za jakiś... Co to jest? To jest małpa, czy... Co to jest? W sensie on... To jest jakaś małpka. Dobra, se tańczy. Mamy normalnie... To jest mój prywatny klub, nie widzisz, nikogo tu nie ma. Ja przejmuję stery, włączam jakąś muzyczkę. O, włączyłam właśnie. Nie żartuję, to się samo włączyło. Tańcz! Tańcz dla mnie, ja na ciebie wejdę, zobacz. I masz tańczyć. Bum, bum. Jakiś znak tu jest normalnie, o tu. Pierwsza osobówka, siema, siema, siema. Pewnie już trochę zarobiłam, więc wracamy do swojego kibla. I sprawdzamy, co my tu zarobiliśmy. Bloxy kolą se popiję. Mmm, pycha. Bloxy, bloxy. No dobra, mamy już dużo tego hajsu. W sensie, no dobra, nie mamy aż tak dużo. Ale, ale tu mamy jakieś wyjście, obiekty. Ja chcę to właśnie zobaczyć. Co to są za jakieś obiekty dziwne. W sensie obiekty, no to się nazywa obiekty. Jakiś mistrz obbi tutaj. Co tam, Pawlo?
Coś tam obbi mistrz, nie wiem, coś tam. Czyli co to jest? Obbi. Obbi będą normalnie? Co to jest? Chleb, a ja nie chcę nic kupować. Tu mamy za dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście. Dobra, przyjdziemy sobie najpierw za dwadzieścia pięć. Obbi i co? Bum. O nie, spadłem. Dobra, czyli ja na to muszę skakać. Ej, co jest? No. Skacz na to. Dobra. A dobra, bo ja nie mogę na to czerwone stawać. Okej, to ma sens.
I believe I can fly.
Bum. Bum. Teraz tu. Teraz na to. Na to. I na to. dwadzieścia pięć hajsu dostałem. Pięknie. Mamy obbi. Tam jest w ogóle za dwieście hajsu jakieś hardkorowe. Najpierw sobie przejdziemy teraz obbi za pięćdziesiąt. pięćdziesiąt hajsu. Tam już pewnie dużo zarobiłem, ale ja najpierw chcę to obbi przejść. Żeby nie było. Drabina jakaś. Fajnie. Bum, bum. I teraz tu mamy takie cieniutkie, więc musimy uważać. Nie, spadłem, kurde. Dobra, jesteśmy tu, gdzie się skończyła nasza przygoda, bo spadliśmy niestety. Więc lecimy jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. Oj, to się przesuwa, uważaj, uważaj, człowieku, uważaj. Okej, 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 okej. Mamy pięćdziesiąt hajsu zarobiliśmy, fajnie. Dobra, już dużo tu zarabiam. sto! Dobra, teraz obbi za sto hajsu robimy normalnie. Pyk, pyk. Okej. O, ale to jest cieniutkie, to trzeba uważać. Bo to jest cienkie, kurde. Dobra, myślałem, że to jest to za pięćdziesiąt. Muszę... Ostrożnie, no co ja robię? Dobra, później tu wrócę. Później se zrobimy, bo już pewnie dużo zarobiłem. Sprawdzamy. Mój kibel. Tysiąc hajsu. Co to jest brama? Coś tu zrobiłem. Czyli ja pa, teraz mogę ten i pa. Tylko że to jest takie bardziej na publiczne serwery, że tu nikt nie może wejść, że ja sobie ten odpalam to i tu nikt nie może wejść. Dobra, ale ja tu gram sam. Złoty kibel. Diamentowy kibel będzie jeszcze. Wejście. Czy tu będzie jakieś drugie piętro? A, będzie drugie piętro! Dobra, ja tu więcej ozdób dam. Piękny obraz. Co to za piękny? Kot! Pan kot! Normalnie. Co tu się dzieje? To dwupiętrowy kibel. Normalnie.
Dobra, jeszcze nas nie stać na ten diamentowy ten. Popijemy sobie Bloxy Colą. Mmm, Bloxy, Bloxy, Bloxy. Sprawdźmy. Obczajemy muzyczkę. Co za muzyczka tu leci teraz? Jakaś dziwna, nie wiem. Ale idziemy po obby se porobić, żeby nam się nie nudziło. Albo poskaczemy se tu. Pam, para, pa, pa, pam. sto hajsu, lecimy. No co ja już się wywaliłem na samym starcie. Trzeba ćwiczyć obby. Później będziecie tacy słabi jak ja. Więc musicie robić dużo parkurów, uprawiać w domu u ciebie. Nie, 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 nie spadaj! A, nie! Dobra. Okej, okej, nie, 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 nie spadaj. No nie, to jest bez sensu. Dobra, robię od razu za dwieście, mam gdzieś za sto. Walić parkour za sto hajsu, dwieście. Co to jest? Ale łatwiusio, w sensie... Przecież to jest łatwiejsze, to jest łatwiejsze niż to za pięćdziesiąt. Mi się wydaje, że to, mi się przynajmniej tak wydaje, że to jest łatwiejsze niż to za pięćdziesiąt, albo przynajmniej mi się tak wydaje. Zaraz spadnę. Gdzie ja mam teraz wejść? Tu? Później tu? I gdzie? Tu? <gasps> Dobra. Myślałam, że to jest za wysoko dla mnie, ale nie, jestem super parkurowcem. Gdzie... O, to spada, to spada, to spada, to mnie zwala, ja. Jestem super parkurowcem. Gdzie... Jakieś zardzewiałe, dobra, hajs. Jakieś zardzewiałe coś tam. Ulubiona gra, tak, kciuk w górę, uuu, klub. Ten klub to dziwne, w sensie taki na górze ma mało ozdób. Powinien mieć więcej, na przykład jakieś światełki fajne powinien dodać, bo
Na górze jest za mało, na górze za mało, ale tu od środka to wygląda zarąbiście po prostu.
idziemy do klubu, gówniany klub. Z toaletami. Diamentowy kibel. Dobra, i to jest wszystkie kible normalnie. Teraz mogę się tu pozałatwiać, póki nikogo nie ma. Bum, kible, wszystkie pozałatwiam. Na kiblach się załatwiam. Co ja, co ja robię, jak bokiem się załatwiam? A tu kolejnym bokiem? Ja, jak ja się załatwiam? Ja jestem jakiś nie... Czemu ja, czemu ja się załatwiam na górę swojego kibla? O co tu chodzi? Nieważne, po prostu dziwne to jest. Ale robimy drugie piętro. Ciekawe, co będzie na drugim piętrze. Czy będzie coś lepszego niż diamentowa kibel. Uuu, siema. A, nie mogę tu wejść, szkoda.
Dobra. Sufit schodowy. Co to jest? A, dobra, to. Bum. Budujemy drugie piętro. Dywan normalnie, bum. Nie wiem nawet co zbudowałem. Światła i od razu, od razu przytulniej tu. Co to jest? Ametystowa, ametystowy kibel? Czemu on nie jest na dole? Może... Może to jest jakiś nowy, ekskluzywny kibel, który po prostu się tu nie mieścił. I no w sensie, że do, dodali i on się tu nie mieścił i to jest jakiś nowy, ekskluzywny kibel, no bo tu, tu mogli dać ten, ten, ale nie dali. Więc to pewnie jest jakiś nowy kibel, ametystowy. Czyli jest lepszy kibel niż diamentowy kibel. Telewizor. Ja mam telewizor w ki... Ja mam telewizor...
Przecież ja mam telewizor w toalecie klubowej, zobacz.
Telewizor w toalecie. Nie ma sygnału. Co to jest? Jakieś tło? Fajne. Dobra, dodam takie tło na miniaturce. Nie, nie wiem, czy dodam. Anime, dobra. Roblox. Kominek normalnie tu się pali, ale to bardziej na święta jest lato. Uff. I, i mamy jakieś miasto czarno-białe i od nowa. Dobra, włączę, żeby mieli, żeby ten klub miał wysokie rachunki za prąd w ogóle. Niech mają. Co to jest? Przecież co tu się dzieje? Przecież ja mam kominek w kiblu. Co to jest? Jakaś Mona Lisa winna? W sensie Mona Lisa, Robloxowa Mona Lisa. Okej, mamy jakiś potrójny obraz. Kolejny potrójny obraz. Dobra. Idę sprawdzić, ile zarobiłem. Dobra. Trochę tego jest. Dobra, lecimy dalej. Ametystowa kibel. Ametystowego kibla za drogi jest. Później tam wrócimy i jeszcze, jeszcze, no i jeszcze go dodamy później. Ściany normalnie, boom. Co to jest? Jakieś ceglane, białe ściany, dobra. Co to jest? Emeraldowy kibel? Pa, emeraldowy kibel będziemy mieli. Ale te kible są takie dziwne, bo w sensie one nie są na górze, wie, wiecie o co chodzi. W sensie one nie są właśnie tam na dole, bo one są na górze tu. Więc to są pewnie jakieś nowe właśnie ekskluzywne kible, jak wam mówiłem. Trochę tu zarobiliśmy tego. Ja poczekam, aż będę mógł kupić ametystowy kibel i sobie porobię obby. Tablica wyników Bucks. Czyli, a, tych pieniążków. Co, oni mają tyle tego hajsu?
Oni mają przecież dwieście dwadzieścia cztery tysiące. Ile tego, ile oni musieli pykać w tą grę? Milion hajsu. Trzy miliony, ile oni musieli pykać w tą grę. A to jest tablica odrodzeń. Czyli dobra, mamy jakieś odrodzenia, to są te, za co się kupuje te rzeczy. sto, dobra, sto pięćdziesiąt odrodzeń chłopasz ma. I co to za muzyczka? Muzyczka sobie leci jakaś fajna i dziwna. Zobacz. Widzisz jak... No dobra, pięć hajsu. Nie no, około pięciu. Ale dobra, chyba mnie stać na ten ametystowy kibel. O, on tu. Co jest grane? Co tu się dzieje? No chyba już nie mieli pomysłu, jak siedzieć, ale przecież można normalnie siedzieć, a nie głową do tego kibla. Ale to jest, ale to ładne jest, fioletowy kibel. I to, to w ogóle papier jest toaletowy z ametystu też, ale, ale to trochę dziwne, bo wycierać się ametystem trochę ból, trochę to by bolało włożyć sobie to wiadomo gdzie i w sensie, no wiecie o co chodzi. Mam tylko pięć hajsu. A ciekawe co jest na tym. A ja jeszcze kolejnego piętra nie zbudowałem za tym, nie? Nie, jeszcze nie. siedemset hajsu. Bum, bo bawię się bramą i ją zepsuję przy okazji. Zobacz. Brama właściciela, jestem właścicielem kibla. Wchodźcie, wchodźcie, zapraszam wszystkich. Możecie tu się załatwiać. Bum, co ja, co ja, co, co ja posta... Tu jest popcorn, mam popcorn w kiblu. Super. Szkoda, że tak nie ma w prawdziwym życiu. piętnaście hajsu, to już na nic mnie tu nie stać. Muszę, muszę się wrócić. Zjem se popcorn przy okazji. Dawaj jakiś popcorn, tu sobie wezmę normalnie. No nie wziąłem popcorn, będę sobie popijał kolą i oglądał Pawliczka. Proszę włączyć Pawliczka. Mmm, pycha. Okej. Trochę zarobiłem, ale mało, ale dobra. Weźmiemy sobie, kupimy coś za to.
Co to jest? A to jest ten Cyberguy. Maszyna Galaga Arcade. Nie wiem, co to jest. A to jest to! Dobra, będzie kolejne piętro, tak przypuszczałem. A, już mnie nie stać. Ciekawe, co tu będzie na tym kolejnym piętrze. Co to jest? Ja mogę wszędzie wejść. Ja dobra, blokada jest. Ale co to? Mogę se usiąść! A, to, to, to chyba należy do mnie. To chyba to. Nie, nie wiem, co należy do mnie. To albo to. Co jest bliżej? Chyba to jest bliżej. Mamy jakąś fajną muzyczkę. Pa, mamy skróty, zobacz. Wejdziemy sobie. Mamy skróty do zarabiania, zobacz. Wejdziemy sobie na samą górę. Zobacz, jesteśmy. I chcemy szybko wziąć pieniążki. Nie będziemy włazić na dół, bo to jest za długie. Tylko tu zeskakujemy normalnie Spider-Man. Bum. Bierzemy hajs. Mamy tysiąc hajsu aż. Jestem bogaty. Dobra, postawiamy. Nie wiem, co to jest w ogóle. Mario! Co tu się dzieje?
Mam w ogóle pokój z grami w kiblu, to jest chore. Ale fajne.
Okej. O nie, już mnie nie stać. Sprawdzam, ile zarobiłem. No trochę mało. To sobie potańczę w tym czasie do muzyczki. Ja tą muzyczkę skądś kojarzę w ogóle. Hmm. Dobra, trochę tego jest, więc weźmiemy. Bo mamy, no dobra, dużo tego jest, dwa tysiące. Lecimy z budową kolejnych pięknych budowli jakichś dziwnych. Dobra, mamy jakieś nowoczesne, jakie fajne neony. Nowoczesne światła to się nazywa. Ale to jest porąbane, tu mamy ten fajny skrót. Nie mam już hajsu, dobra, to ze skrótem. Tu jest jakieś zielone. Te zielone to są chyba kible, tak. Ruby Toilet, czyli rubinowa kibel. No, żeś mój skrót zablokowali, ale wy okrutni jesteście. Okrutni ludzie, zabro- zablokowaliście mój piękny skrót i teraz będę schodził pięć lat na dół po hajs. Lepiej być nie może. Tu jest jeszcze emeraldowa toaleta, więc zaraz postawimy ją. Teraz czekamy, aż będzie hajs. W sensie czekamy, aż dostaniemy trzy tysiące od ludzi. W sensie nie od ludzi, bo oni tu nawet nie ma tu ludzi. Ale czekamy, aż będziemy stać nas na postawienie emeraldowego kibla. Okej, okej, widzowie, zrobiłem sobie przerwę na chwilę. I zobaczymy za chwilę, ile nam... Ile mamy hajsu, ale fajna muzyczka gra. Taka halloweenowa jakaś. Trzy tysiące. Cztery. On kosztuje trzy tysiące.
A na nim normalnie siedzimy, co to ma być? Ja chcę jakieś nowości, chcę siedzieć inaczej. Nie no. Nie no, jak już na emeraldowym normalnie siedzimy, to powinniśmy na wszystkich normalnie siedzieć. Ale okej. Mamy jakiś schowek na miotły normalnie. Co to jest? Wejście kabi. Dobra. Roblox! Mamy jakąś półeczkę fajną, ale to jest fajne dużo. O, rubinowy kibel będzie, a no tak, ja, ja ten, ja to już ten widziałem.
Bruh.
Jesteśmy, postawimy coś, nie wiem co to jest, ściana sypialni. Będziemy mieli sypialnię? Co jest? Kominek w kiblu. Worek fasoli. <laughs> Co? To ja mogę usiąść na worku fasoli? Dobra, dziwne, nie wiem o co tu chodzi. To źle tłumaczy, pewnie to jest coś innego. Ciekawe co mam w sypialni. Aha, pustkę. Bierzemy hajs, ale ja poczekam aż więcej trochę zarobimy. I ten, obby se zrobię. Wracamy do obby! Serio, jakaś halloweenowa muzyka. Pam, para, pam. Dobra, skończyliśmy na parkurze za sto. Ja sto, ja sto hajsu to teraz zarabiam, w sensie, ja sto hajsu to teraz zarabiam w dziesięć sekund. Przecież te parkury to mają za mało się na nich zarabia na przechodzeniu ich. Ale się nie udało. No nienawidzę tej gry, w sensie fajna. Nienawidzę tych parkurów, bo one są beznadziejne. Przejdę, spróbuję ten za dwieście. Okej. Okay. <gasps> Nie, no beznadziejne to jest. Wolę klub, wolę siedzieć w klubie. Zobaczymy ile zarobiłem. Ale spokojna muzyczka gra. Fajna taka. Ile? No dobra, niech będzie. Mamy trzy tysiące. Ale nie stać nas dalej na rubinową toaletę, co mnie trochę martwi. Ale nie, no dobra, niech będzie. Ciekawe, czy będzie coś mocniejszego niż rubinowa toaleta, na przykład toaleta ze stali. <laughs> To by było mocne. I głupie. Trochę. Trochę głupie by to było, ale dokończmy sypialnię. W końcu mamy... Ale fajne światełko. Ale ja szybko to buduję normalnie. Bum, Bob budowniczy.
Okej, lecimy dalej. Trochę mało zarobiłam, więc słabo. <gasps> Legendarne skróty wróciły! Tak! Super! Mam nadzieję, że znowu ich nie zabudujemy. Dobra, istnieją. Więc lecimy po hajs. Super. Ej, ale przydałby się jakiś skrót do wchodzenia do góry jeszcze. Bo to by było też fajne. W sensie, no... Bo za wolno się wchodzi do góry, widzicie, jakie to wolne jest. Witam bardzo serdecznie, tu budujemy dalej wszystko. Co to jest? Jakiś portal. No tak, portal. Co to jest? Przeteleportowało. Co to jest? Przestrzeń. Co to jest? My w kosmosie jesteśmy. Ale to jest to... Nie, to jest już za dużo. To jest mega chore. To jest chore. Dobra, ale pójdziemy. Fajne, ale... To jest fajne, ale chore. Kurde, czemu tak mało zarobiłem? Czy ktoś wspomniał o rubinowym kiblu? Uuu, lecimy kupić nasz piękny rubinowy kibel. O, nie mogę się doczekać. Rubinowy kibel. Co? Co tu? Na papierze? My załatwiamy się na papier toaletowy. Nie, no to jest chore, to jest już przesada. Na papier toaletowy się załatwiamy. Co to jest w ogóle? To jest porąbane. Ale dobra, lecimy po manionę, kasiorę. Bum. Okej, jesteśmy. Bum i budujemy coś tu. Nie, co to jest? Jakiś bar? I my w barze jesteśmy. Mam, mam bar w kiblu. <laughs> Kolejna jakaś pufa to jest. To się chyba pufa nazywa, nie wiem. Pasek światła balustrady. Dobra, ale najpierw hajs. Siema, siema. Siema, siema. Uuu, ciekawe to. Dobra, budujemy w przestrzeni kosmicznej. Czerwone światła jakieś, okej. Ale to jest drogie. Czemu to jest takie drogie? Fioletowe światło, co to jest w ogóle? To jest za drogie. No kurde, drzwi za pięćset tych. Kiedyś to się kibel kupowało za zero, a tu drzwi za pięćset. No dobra, trochę tej, tej, tej kasy jest, bo mamy cztery tysiące, więc sprawdzimy, czy już wszystko będziemy mogli tam kupić. Jesteśmy, bum i bum, kupujemy drzwi. A, to są takie specjalne drzwi. Myślałem, że to będą zwykłe drzwi, takie jak do sypialni mamy. Mamy jakieś dziwne rzeczy. Czemu to wszystko jest takie drogie? Myślałem, że już wszystko będziemy mogli tu kupić, a tu jeszcze ile tego jest?
Sześć rzeczy. Ja, żałosne. Bum, budujemy sobie ten. Co to jest? Ej, czemu tego szkła jest tak mało? Wcześniej było więcej. A dobra. Myślałem, że tego szkła jest tak mało, to jest więcej niż tego. Tego czegoś dziwnego. Bo to szkło jest fajne. Kurde, już nas nie stać. Myślałem, że na, że na wszystko już. Jeszcze trzy rzeczy mamy do... Cztery rzeczy mamy do kupienia. Kupujemy. Mam nadzieję, że... Czemu to wszystko jest drogie? Kurde, jeszcze trzy rzeczy nam zostało, ale mamy fajne monitory. Szkoda, że nie są gamingowe, tylko jakieś dziwne. Dobra, teraz już musi starczyć tego wszystkiego. Nie mów, że nie starczy. No kurde, jeszcze dwie rzeczy, ale to drogie jest. Inflacja. Dobra. Dobra, na szczęście na wszystko. Czemu tu się pojawiają kolejne rzeczy? Ja już myślę, że już wszystko kupiliśmy. Kurde, jeszcze jakieś fioletowe światła gówniane musimy mieć. Dobra. To chyba wszystko. Mamy Tycon. To jest nasz piękny Tycon. Dużo zarobiliśmy. Jak coś przegapiłem, to nie wiem, to w sensie jak czegoś nie zrobiłem, to wzbijcie mnie w komentarzach. I tak się prezentuje nasza łazienka. Uhuhu. Mamy dużo rzeczy tutaj, superowo. Dobra, popijamy te bloksy kolą. Nasze szczęście. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.